Pollution on how you breathe.
Czy sądzisz, że istnieje związek między zmęczeniem a tlenem, którym oddychamy, zanieczyszczeniem powietrza czy sposobem oddychania?
I think there's a little bit of uh, connection there because oxygen gives you physical energy. And if it's not much oxygen or it's polluted or something like that, of course that will impact on the amount of oxygen you can breathe in.
Trochę się to łączy, ponieważ tlen daje wam energię fizyczną, a jeśli jest go mało albo jest zanieczyszczony, to oczywiście wpłynie to na ilość tlenu, który wdychacie, ale zazwyczaj płuca to równoważą.
But usually the lungs compensate, so if there's not much oxygen coming in, you usually breathe in more.
Także jeśli wdychacie mniej tlenu, to bierzecie więcej wdechów.
That what happened to me when I went to Bhutan. It was very clear air, but there's hardly any oxygen when you go up to Tiger's Nest because, you know, it's very, very high up.
Doświadczyłem tego w Butanie. Powietrze było tam bardzo czyste, ale w miejscach takich jak klasztor Gniazdo Tygrysa jest bardzo mało tlenu, ponieważ są one bardzo wysoko położone.
Now, at the bottom of that hill, somebody had an energy bar.
U podnóża tej góry ktoś miał baton energetyczny.
You know, little energy bar that you can buy here, like a Mars bar or something.
Taki mały batonik, jakie można kupić i tutaj.
But when they got to the top, it had ballooned out.
Mars albo coś w tym stylu. Ale kiedy dostał się na szczyt, batonik spuchł.
And they showed it to me. It looks like a balloon because the, the air temperature at the top to the bottom was so different that the pressure inside, you know, the bottom was just ordinary pressure.
Pokazali mi go. Był jak balon, bo różnica temperatur między dołem i górą była tak duża, że ciśnienie wewnątrz opakowania batonika na dole było zwyczajne, ale gdy dotarliśmy na szczyt, baton wyglądał jak balon.
By the time you got up to the top, it was like a balloon. So that was actually how high it was and how there's hardly any oxygen there.
To dlatego, że było wysoko i mało tlenu.
But what happens is the, just the, the lungs breathe in more.
To samo dzieje się z płucami. Wciągają więcej powietrza.
So yeah, there's a little bit between the tiredness and the oxygen, but not that much because the body usually knows how to compensate.
Więc owszem, jest pewne połączenie między zmęczeniem a wdychanym tlenem, ale niewielkie, ponieważ ciało dąży do równowagi.
But it doesn't know how to compensate when you think too much.
Chyba że się za dużo myśli.
Dear Ajahn from London.